Zapewne wszyscy już zapomnieli i myśleli, że pozbyliśmy się tych pasożytów z polskiego internetu, którzy promowali patologię, którzy szkodzili polskiemu internetowi tym, co robią. Jednak ta patologia w pewnym sensie powróciła. Nie możemy tego porównać do tej starej patologii, tam gdzie się ludzie po prostu bili na tych streamach, wyzywali się, pili alkohol. Jednak ostatnio jakaś osoba oznaczyła mnie pod filmikiem jednego użytkownika.
Będziemy Małgosię y, faszerować dzisiaj ten. Proszę bardzo, Małgorzata. Co to jest? Ale <laughs> proszę, a może pani zje? Zjedz. No proszę bardzo. Proszę bardzo, jaka grzeczna pipulka.
Może to nie była patologia sama w sobie, ale nie uważacie, że jest to strasznie upokarzające? Jeśli ten chłopak zmusza te, no panie, jego matkę oraz babcię, z tego co wiem, to chyba jego babcia, do tworzenia tych TikToków, na których warto zaznaczyć, że są one ośmieszane, to nie jest to zdrowa relacja. I mogę teraz trochę przesadzić, ale nie podoba mi się moment, w którym pani uniosła tak rękę. Może zakrywała po prostu buzię, żeby nie wepchnął jej tego nuggetsa do buzi, ale taki odruch jest dość niepokojący. Jednak czy jego content zawsze tak wyglądał? Otóż nie. Jego konto właściwie w założeniu to miało być po prostu robienie wyzwań od widzów na daną liczbę obserwujących. Były to zadania niezbyt szkodliwe. Właśnie tego typu. Ale w pewnym momencie zaczął on robić rzeczy, które są po prostu szkodliwe. W dodatku zmuszał do tego jedną z tych pań. Kazał jej, idąc za policjantem, mówić pies. Haha, bo wiecie, ha policja, ha psy, H W D P. Ale to jest śmieszne.
Mów pies. Pies. Mów pies. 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 Prosty. Pies. Pies. Pies.
Niepokoi mnie, że w pewnym momencie trochę za blisko podeszli i tamci policjanci mogli to słyszeć. Ha, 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 ha. No bardzo śmieszne. Chcesz za to medal? W pewnym momencie taka sytuacja powtórzyła się, jednak tym razem krzyczeli oni z okna. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy okno jest otwarte, czy zamknięte. Podejrzewam, że jest ono otwarte, bo jest taki moment, w którym wydaje mi się, że on wyciąga telefon poza okno. Ale nie wiem, no mówię, strasznie trudno mi to stwierdzić. Wy też nad tym pomyślcie i może razem coś wykminimy.
Part dwa. Pies. Mów pies. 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 Mów pies. Pies. Mów pies. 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 Mów pies. No mów, mama, mów pies. Pies.
Myślę, że każdy po zobaczeniu tego filmiku umiera, ale nie, nie ze śmiechu, z rozpaczy. Na kolejnym filmie widzimy, jak autor specjalnie denerwuje swoją mamę.
No i dobra, czasami też się tak robiło za dzieciaka. Się specjalnie trochę mamy zaczepiało. Ale nikt z nas nie nagrywał tego i nie publikował tego w internecie. Zobaczcie, jaka jest różnica między jakimś ośmioletnim, siedmioletnim dzieckiem, które po prostu chodzi za mamą i specjalnie jej dokucza, a jakimś nawet dwunastolatkiem, bo na tyle wygląda, który chodzi za matką, zaczepia ją i jeszcze to nagrywa. A potem upublicznia w internecie. Ten chłopak ma na pewno około jedenaście trzynaście lat. Moim zdaniem właśnie to jest ten wiek, w którym ta mentalność nabiera znaczenia, w którym psychicznie się dorasta oraz kiedy odpowiedzialność zaczyna znaczyć coś innego. Dla mnie w wieku ośmiu lat odpowiedzialność znaczyła wymienić chomikowi wióra, a teraz jest to zupełnie coś innego. Także uważam, że zachowania tego chłopaka po prostu nie można usprawiedliwić tym, że o jest, on jest jeszcze dzieckiem. Uwierzcie mi, że znam jedenasto czy dwunastolatków dojrzalszych od tego chłopaka. I nawet jeśli on się tak nie zachowuje poza kamerami i on może to sobie robić dla wyświetleń, dla lajków, żeby po prostu się klikało, żeby ludzie na live'ach wysyłali mu dużo giftów. Uważam, że ten content, który on publikuje, nie zasługuje jakkolwiek, żeby wylądować w polskim internecie. Sama jego relacja z matką, którą publikuje, jest trochę niepokojąca i dziwna. Zobaczcie sobie na ten filmik.
Mama, live Sylwestra. Nie. Proszę cię. Nie. Proszę cię. Na razie nie. Bo ci okulary zdejmę. No live, ale live Sylwestra, dawaj. Drugie, Live Sylwestra. Live Sylwestra, dawaj. Live Sylwestra. Live.
Czy tylko dla mnie to wygląda, jakby ta matka nie potrafiła zapanować nad własnym synem? Moim zdaniem to jest dość niepokojące. Ale tak, teraz przejdziemy do esencji patologii w tym, co ten chłopak robi. I tego nie znajdziecie na jego profilu. Nie, on to robi na live'ach. Live dosłownie raz wyświetlił mi się w D C.
Okulary przeciwsłoneczne. I jeszcze raz gryzę stopę.
Nie mam szota z tego, jak gryzie stopy, nie chcę mieć szota z tego, jak gryzie stopę, ale takie coś było i działo się to na moich własnych oczach.
Enduro jest dla was, obserwujcie, wysyła gifty. Duże, małe czat.
Zobacz, jak ptak szuka samicy. Tak tańczy.
Ojej. Aha.
Duże, małe czat. Duże, mały czat. Czacik chodzi.
Szok, nie?
Igor, Jacek jest dla was. Ja.
Tam czat dosłownie spamił czymś typu zapal szluga, zapal szluga, przeklinaj. Nie uważacie, że jest to po prostu nieodpowiedzialne z waszej strony? Tak dokładnie były nakręcane patostreamy. Kazali im przeklinać, wysyłali im za to potem pieniądze. Czy dla was jedenasto albo dwunastoletnie dziecko, które zapali szluga, jest aż tak śmieszne?
Konfetti, wkładam głowę do kibla, okulary przeciwsłoneczne, gryzę mamie stopę.
Myślicie sobie, że pewnie nikt nie wysłał mu tego konfetti? Ta, fajnie by było.
Bajo jajo, dzięki za konfetti. I znowu i śpiewanie, śpiewanie. Grubas jest dla was, obserwujcie każdego, kto wysyła gifty. Dziękuję ci za to konfetti.
Za trzy rakiety zapalę szluga. Hu, grubas jest dla was. Ops jest dla was. Obser- obserwacja, oznaczenie, obserwacja.
Nie potrafię opisać tego, jak bardzo jest to po prostu żenujące. W dodatku chłopak pokazuje tam swoją twarz, ja tego nie zrobię, ja to zabluruję, bo no on się po prostu publicznie ośmiesza. Wtedy na live było tysiąc czterysta osób. Ten film prawdopodobnie zobaczy osób więcej. I tylko dlatego to bluruję. Ja naprawdę zastanawiam się, jak doszło do tego, że ta matka i babcia zgodziły się na coś takiego. Na tym streamie nie robiło się z czasem coraz lepiej, tylko coraz gorzej. W pewnym momencie dołączył do niego nasz ukochany tiktoker James Gavi, znany z wylewania Pepsi do kibla. Czyli czekajcie, jeśli dwie takie persony połączyły się w jednego live'a, o Boże, to jest za mocne! Zgadnijcie, co robili razem na tym live'ie. Tak, założyli się, że zrobili tam taką wojnę, co trzeba tapować, dawać lajki. I zgadnijcie, który z nich wymyślił, że przegrany wkłada głowę do kibla na trzydzieści sekund. Ku mojemu zdziwieniu, nie, nie był to Marlboro.
Live'a, ty.
Dobra, dobra, dobra.
Słuchaj, Malboras.
No.
Zagrany, że przegrany musi wsadzić głowę do kibla na trzydzieści sekund.
Co?
Przegrany wsadza głowę do kibla na trzydzieści sekund.
Dobra. Dobra.
Dobra, to zadzwonię do ciebie za trzy, dwie minuty, dobra?
Dobra.
Ależ ja gratuluję, panie Jamesie Gavi. Właśnie założyłeś się o swoją autodestrukcję. Pomysłowości również gratuluję, szkoda, że ten chłopak cię ograł.
Jeden. No i wsadzasz głowę do kibla. <laughs>
No dobra.
No to lecisz.
Albo to, to mogę zrobić, jak, jak, ci, jak, ci, jak ci nie pogratulować.
Lecisz.
Widzisz, marzyłeś o tym, żeby ten łeb trzymać w kiblu.
<clears throat>
Wiolka jest dla was.
Oszczędzę wam dalszej części oglądania tego.
Ty chłopie na całego TikToka będzie. Żebym cały był, no właśnie.
Wsadzanie głowy. Ops for ops! Dzięki za rafę! Już masz moda, czekaj.
Zgadnijcie, jaka nagroda była za Rafę. A. Zakończyć live'a. B. Przewrócić się. C. Krzyknąć przez okno au. Czy D. Włożyć głowę do kibla na minutę. I poprawną odpowiedzią jest... Nie głuptasku. Nie A. C.
Co?
Au! Pies, psy się pobudziły.
Masz nie
Ha, ale super zabawne. Jak można zauważyć, na zewnątrz był wieczór. Także gratuluję pomysłowości i krzyczenia au na całe osiedle. Naprawdę. Na koniec mogę powiedzieć tylko tyle. Czuję okropne załamanie, jak to widzę. Mam nadzieję, że autor się poprawi, bo tak się po prostu nie da. A wy napiszcie, co o tym sądzicie w komentarzach. Do usłyszenia.